A może jest tak, że to, co nam się wydaje normalne, to wcale nie jest normalne. I może po prostu słyszałyśmy tak dużo razy te same zdania, że wreszcie w nie uwierzyłyśmy i stwierdziłyśmy, że tak musi być. I napisałam dzisiaj taki newsletter, ale pomyślałam, że powtórzę to też tutaj, że to nie musi być normalne, że dziecko musi się wychorować. To nie musi być normalne, że po 40 zwalnia metabolizm, nic nie możemy zrobić i tylko możemy przybierać na wadze, a nasza kondycja będzie coraz gorsza. To nie musi być prawda. I zachęcam Cię do tego, żebyś znalazła w swoim otoczeniu, czy to wśród znajomych, czy to wśród osób na Instagramie, profili na Instagramie, czy to w książkach, czy w filmach biograficznych, żebyś znalazła takie prawdziwe historie, prawdziwe osoby, którym udało się, nawet nie udało się, tylko które zrobiły to inaczej, które nie uwierzyły w to, że właśnie trzeba się starzeć po 40 i metabolizm zwalnia i nic się nie da zrobić, tylko które właśnie po 40 na przykład zaczęły biegać, zaczęły chodzić po górach, zaczęły ćwiczyć jogę i osiągnęły jakieś fajne rezultaty. Żebyś znalazła takie osoby, które będą właśnie przeciwwagą do tego, co co chwilę słyszymy, a które pozwolą Ci uwierzyć, że to wszystko jest możliwe. I chciałabym też, żeby moje wszystkie tutaj materiały na Instagramie też były dla Ciebie taką przypominajką, żebyś za każdym razem, jak zobaczysz moją twarz, czy moją rolkę, czy moje jakieś zdjęcie, pomyślała sobie, o, to jest ta dziewczyna, która mówi, że nie trzeba po 40 przybierać na wadze, że można biegać po 40, że dziecko nie musi się wychorować w przedszkolu, tylko że zmianą diety możemy sprawić, że cała rodzina odzyska zdrowie, że znikną katary, że znikną przeziębienia, że znikną zapalenia płuc, że te wszystkie choroby, na które ja chorowałam mając 10, 15, 20 parę lat, moja córka nie musi przez to wszystko przychodzić. I ona cieszy się świetnym zdrowiem. Także szukaj takich osób. Im więcej takich dowodów znajdziesz, tym łatwiej Ci będzie ruszyć do przodu, tym łatwiej Ci będzie uwierzyć, że to jest możliwe. Jeżeli byś chciała znaleźć się w grupie właśnie podobnie myślących mam, które idą w tę samą stronę, to ja Cię bardzo serdecznie zapraszam do mojego programu Wzmocnij odporność dziecka. Widzimy się już w czwartek, to jest 10 lipca, na spotkaniu na żywo. I w tym programie pokażę Ci, jak taka dieta wspierająca i odporność, i dobre samopoczucie, i dobrą kondycję fizyczną, i takie zdrowie długoterminowe, czyli nawet ta dieta zapobiega i chorobom serca, i nawet nowotworom, jak ją skonstruować, jak ją wdrożyć do codziennych posiłków, jak to zrobić, żeby Twoja rodzina też chciała to jeść i jak się przy tym nie narobić, bo to nie chodzi o to, żeby cały dzień spędzać w kuchni. Także skomentuj tą rolkę słowem dziecko i widzimy się w programie.